Przede wszystkim y, znaczną część środków, które do niej płynęły. Teraz większość środków musi przejść do, przez Katowice, jeśli i potem dopiero do Częstochowy.
Środki finansowe e, wpływają e, poprzez e, stolice województw i są dalej rozdysponowywane na inne miejscowości. Także jeżeli chodzi o środki wojewódzkie, środki publiczne, to jak najbardziej Częstochowa jest tutaj stratna i, i to nie podlega żadnym wątpliwościom.
Moim zdaniem tak, po pierwsze prestiż, prestiż oraz możliwość przyciągnięcia kapitału. Sprawa jest jasna, kapitał idzie tam, gdzie jest władza, gdzie jest decyzyjność. Ta decyzyjność została bardzo mocno przesunięta do Katowic i de facto my musimy walczyć o każde fundusze i inwestycje.
Częstochowa straciła prestiż. Częstochowa straciła młodych mieszkańców, ludzi, którzy tu już nie szukają swojej przyszłości, nie widzą tu swojej przyszłości. Straciła ogromne dofinansowania z Unii. Dostaje znacząco mniej środków niż miasta, które są w, blisko Katowic lub same Katowice. Także lista tych błędów, strat, porażek jest niewyobrażalnie duża.